Cześć, dzisiaj jesteśmy u mnie w salonie. Ze względu na to, że przenosimy się z jednego biura do drugiego, nie mamy gdzie nagrywać. I to jest doskonały moment na to, żeby pokazać Wam, jak tak naprawdę z salonu można zrobić fajną przestrzeń do nagrań. I jak to mówią, done is better than perfect i ja się z tym zgadzam. Jest listopad, jest godzina czternasta trzydzieści, więc światło już jest dosyć nisko. W salonie nie mam ani zasłon, ani rolet, dlatego możecie zobaczyć światło wpadające na cegłę. Czy to przeszkadza? Moim zdaniem dodaje jeszcze takiego fajnego, ciepłego stylu i takiego wrażenia, że naprawdę jesteśmy w domu. Najważniejsze, nad czym chciałabym panować, to światło na mojej twarzy przez cały czas nagrywania filmu. Dlatego ukradłam mojemu partnerowi czarną karimatę i przytrzasnęłam nią drzwi balkonowe, tak żebym nie przejmowała się, że na przykład moja twarz będzie prześwietlona. Jeżeli chodzi o oświetlenie twarzy, to mam przed sobą jedno źródło światła. Jest to lampa z oktą o wymiarach sto dwadzieścia centymetrów wraz z plastrem miodu, który ogranicza rozpraszanie się światła na przykład na tło. Ja jestem fanką właśnie takiego równomiernego oświetlenia twarzy, gdzie nie mamy żadnych cieni na jednej ani drugiej stronie twarzy. W przypadku mężczyzn oświetlenie bardziej boczne byłoby ok. W przypadku kobiet ja jestem zdania, że im lepiej doświetlona równomiernie buzia, tym ta twarz po prostu ładniej wygląda. Fajnie, jeżeli w tym kadrze będzie się coś działo. Na przykład po lewej stronie mam drzewo pampasowe, a po prawej stronie mam po prostu kawę, którą sobie popijam w takiej domowej filiżance. Dzięki temu ty, oglądając ten film, możesz poczuć się, jak, jakbyś siedział u mnie w domu na krześle obok.
Wiem o tym.
Jestem oddalona od ściany o około półtora metra, co pozwala nam na fajne odcięcie postaci od tła. Możesz zobaczyć, że tło z tyłu jest lekko rozmyte, co daje taki fajny efekt portretu. No ale okej, ja nagrywam teraz yy, mniej budżetową wersją, jeżeli chodzi o sprzęt. Pokażę Ci, jak wygląda kadr, kiedy na przykład użyjemy telefonu. Ja mam akurat iPhone'a trzynaście Pro i sprawdzimy sobie, jak wygląda ten kadr, kiedy nagrywamy z iPhone'a. Teraz możesz zobaczyć, jak wygląda obrazek, kiedy nagrywamy z iPhone'a trzynaście Pro na trybie filmowym. Nic więcej tu nie jest zmienione. Teraz też widzicie obrazek z iPhone'a, tylko nagrywanie jest w trybie po prostu wideo. Aparat ustawiony jest na przybliżeniu jeden jeden. Co jest jeszcze ważne w przypadku takiego domowego studio, to to, żeby upewnić się, że nie dochodzą do tego pomieszczenia jakieś hałasy, które będzie słychać na nagraniu. Czyli pozamykajmy wszystkie okna, pozamykajmy drzwi i poprośmy współlokatorów, żeby nie przeszkadzali, nie wchodzili nam do pokoju albo nie organizowali na przykład sobotniego sprzątania domu, kiedy akurat Wy nagrywacie materiał na Wasz kanał YouTube. Ja nagrywam przy pomocy rejestratora dźwięku, który leży sobie tutaj ładnie za laptopem i którego nie widzicie. Ale można skorzystać z budżetowych opcji, takich jak na przykład mikrofon krawatowy. Jeżeli chcesz mieć piękną, głęboką podcastową jakość dźwięku, no to polecam mikrofon podcastowy. Jeżeli nagrywasz samodzielnie, mi bardzo ułatwia pracę taka aplikacja jak Image Edge. To jest akurat aplikacja do aparatów Sony. Ja widzę teraz siebie na ekranie komórki, dzięki temu wiem, że na przykład kończy mi się czas nagrywania, albo wiem, jak wyglądam, czy zaczynam się świecić, albo nastąpił jakiś błąd w, w aparacie, od razu mogę to wychwycić. Z pewnością do każdego takiego aparatu są aplikacje, które mogą właśnie pomóc Ci w nagrywaniu samodzielnie. Uważam też, że nie ma nic złego w tym, że na przykład obok siebie masz jakieś notatki, gdzie masz zapisane najważniejsze rzeczy. Albo siedzisz właśnie przy laptopie i tam masz dokument z konspektem całego Twojego odcinka. To jest naturalne. Nie chcesz, żeby coś Ci wypadło z głowy, masz to wszystko zanotowane, przygotowałeś się do tego. Dlaczego z tego nie korzystać? W kursie online, w którym uczymy tego, jak poprowadzić swój biznesowy kanał na YouTubie, też są właśnie takie praktyczne wskazówki, czyli jak w ogóle powstała ta scenografia, która jest tutaj dzisiaj, jakich sprzętów konkretnie użyliśmy i zdradzamy, na jakich ustawach to wszystko zostało zrobione. Domyślamy się, że rozpoczęcie przygody z wideomarketingiem wiąże się też ze zdobywaniem jakiejkolwiek wiedzy na temat na przykład podstaw filmowania. Link do zapisania się na listę oczekujących znajduje się w opisie pod filmem. Dzięki, cześć!